piątkowym podcaście. Związkowcy Dino grożą strajkiem. Newak w górę po słowach prezesa. Stal eksport poniżej granicy Hossy. Dwie małe spółki z ważnymi umowami. Najlepsze i najgorsze akcje tygodnia. Srebro powyżej 100 dolarów. I aktualizacja konta XE. Na liczby dnia zaprasza Piotr Zając. Finsight.pl jeśli lubisz liczby dnia, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Dla ciebie to tylko jedno kliknięcie, dla mnie ogromne wsparcie w rozwijaniu kanału. Z góry dziękuję za pomoc. Dzień dobry państwu. Jest piątek, 23 stycznia. Ostatnia sesja giełdowa tygodnia dobiegła już końca, więc zapraszam na podsumowanie najważniejszych wydarzeń rynkowych. Na wstępie dodam, że piątkowych liczb słuchacie Państwo dzięki partnerowi, którym został dom maklerski Oanda TMS Brokers. Oferuje on dostęp do ponad 4000 instrumentów z całego świata, w tym akcje, ETF-y i kontrakty CFD. Broker ma teraz kilka ciekawych promocji, jak na przykład oprocentowanie wolnych środków na kontach CFD do kwoty 100 000 złotych przez pierwsze 90 dni, a także brak prowizji dla pierwszych 10 transakcji na ETF-ach w miesiącu do 200 000 euro obrotu. Wszystkie szczegóły tych i innych promocji znajdziecie Państwo pod linkiem, który zostawiam w opisie i przypiętym komentarzu. I tytułem wstępu jeszcze przypomnę, że w sobotę na kanale pojawi się wywiad z Piotrem Kuczyńskim. Będziemy rozmawiać o średnioterminowych perspektywach GPW Wall Street, złota, srebra, a także dolara, więc serdecznie już teraz Państwa zapraszam. A przechodząc już do meritum, czyli do podsumowania piątkowej sesji. WIK20 spadł dziś o 1,3% i zakończył dzień na poziomie 3299 punktów. Bilans tygodnia wyniósł plus 49%, a wczoraj przypomnę, mieliśmy nowy szczyt Hossy, więc generalnie nie jest chyba tak źle. W gronie bluechipów liderem był dziś KGHM. Kurs jego akcji wzrósł o 4,7%, odrobił wczorajsze straty i poprawił rekord do poziomu 328,30 zł. Dziś nie było ze spółki komunikatów, ale do zwyżek wróciły mieć i srebro, zyskujące po południu po ponad 2 czy nawet 3%. Uncja srebra przebiła już 100 dolarów. Notowania KIHM pozostają jednak w krótkoterminowej fazie wykupienia o czym więcej mówiłem wczoraj. Jego stopa zwrotu od początku miesiąca przekracza już 15%. W tym kontekście, no, nie będzie, myślę, zaskoczeniem, jeżeli rynek trochę się schłodzi hmm, w jakimś nieodległym terminie. Na drugim biegunie w WIG20 było natomiast Dino. Dziś akcje potaniały o 4,1% i kurs zbliżył się do grudniowego dołka trendu. Dziś ze spółki też nie było komunikatów, ale w mediach ogólnopolskich pisano, że na zaplanowanych na 16 i 19 stycznia spotkaniach ze związkowcami nie pojawił się żaden przedstawiciel spółki i związkowcy tracą powoli cierpliwość i grożą strajkiem. W wątku bluechipów dodam jeszcze, że cena LPP wróciła dziś poniżej 20 tysięcy złotych. Dziś na walnym zgromadzeniu spółki uchwalono program motywacyjny. W ramach tego programu pracownicy nabędą prawo do nabycia łącznie 16 tysięcy akcji, które stanowią 86, kapitału zakładowego, program zostanie sfinansowany z kapitału rezerwowego. Indeks MWIK 40 spadł dziś o 64%, ale na początku piątkowej sesji indeks poprawił ATH. Sięgając poziomu 8774 punkty w Emwigu na plus wyróżniał się Newak, który zyskał dziś 6,6% i poprawił swój rekord historyczny do poziomu 119 zł, tu pomagać mógł wczorajszy wywiad prezesa spółki dla pub biznes. Pan Zbigniew konieczek powiedział, że ubiegły rok był rekordowy dla Newagu pod względem sprzedaży, a obecny i przyszły. Zapowiadają się jeszcze lepiej. Prezes dodał też, że spółka ma zapełniony portfel zamówień do 2030 roku i zawiera też kontrakty na lata kolejne. Wydźwięk słów był ewidentnie optymistyczny. Przypomnę jeszcze, że w tym tygodniu spółka informowała o jednym z nowych kontraktów, mianowicie na dostawę siedmiu lokomotyw EZT dla kolei małopolskich o wartości 311 milionów złotych. I dodam jeszcze, że Newak podał dziś harmonogram publikacji wyników, raport finansowy za cały 2025 rok. Ma się pojawić 24 kwietnia. Cena akcji Newago pozostaje w silnym trendzie wzrostowym. Od początku roku walory podrożały już aż o 23%, więc przebijają nawet wspomniany wcześniej KGHM. Co do Eswigu, ten stracił dziś najmniej z yy, pośród tych głównych indeksów naszej warszawskiej giełdy, bo tylko 0,39%. Liderem Eswigu była Astarta. Kurs jej akcji wzrósł o 6,1%, oddalił się od średniej 50-sesyjnej i zbliżył do 200 sesyjnej. Wczoraj po sesji spółka podała, że w czwartym kwartale sprzedała 85,3 tysiąca ton cukru, co oznacza spadek o 20% w ujęciu rok do roku. Z kolei wolumen sprzedaży kukurydzy wyniósł w czwartym kwartale 48,9 tysiąca ton, wobec 33,4 tysiąca rok wcześniej. I warto generalnie odnotować, że dziś spółki z ukraińskim rodowodem radziły sobie relatywnie lepiej, a cały indeks Wik Ukraina zyskał 4%. Najsłabszy we Zwigu, drugi dzień z rzędu, był natomiast Stalexport. Dziś jego notowania spadły o 7,6% i przełamały średnią z 200 sesji, czyli tę techniczną umowną granicę Hossy. Tu wciąż inwestorzy trawią nową strategię, w której spółka m.in. mocniej stawia na deweloperkę. Wśród podmiotów spoza głównych indeksów na plus wyróżniały się trzy spółki. Medinis zyskała 32%, spółka poinformowała, że podpisała list intencyjny z międzynarodowym podmiotem działającym na rynku kardiochirurgii. List zakłada sprzedaż projektu Kulkrio, cool autorskiego systemu emitenta do leczenia arytmii serca. Ponadto QA Technology zyskała 25,4%. Spółka poinformowała, że podpisała z amerykańską firmą Reborn Materials memorandum określające ramy potencjalnej współpracy w zakresie rozwoju, testowania i sprzedaży produktów emitenta przeznaczonych do uwierzytelniania i weryfikacji hybrydowego plastiku na rynku w USA. I w końcu trzecia spółka to OT Logistics. Jej walory podrożały dziś o 18,5%. Ze spółki był komunikat, że czeska firma Didi Rail Properties chce nabyć pakiet akcji emitenta wynoszący aż 50% kapitału zakładowego, czyli połowę. Także trzy bardzo mocne spółki spoza głównych indeksów. Na New Connectie natomiast wśród podmiotów o obrotach przekraczających dziś 200 tysięcy złotych wyróżniała się spółka Atomic Jelly. Jej walory podrożały aż o 41%, ale nie było ze spółki oficjalnych komunikatów. Jeśli ktoś z Państwa coś wie, to będzie mi miło, jak podzieli się informacją w komentarzu. Jeśli chodzi natomiast o takie ogólne statystyki po piątkowej sesji dla głównego parkietu, dziś 37% spółek zakończyła dzień na plusie, a 50% na minusie, więc przewaga niedźwiedzi była dość wyraźna i wyniosła 13 punktów procentowych. Obroty wyniosły 2,1 miliarda złotych, czyli taka tegoroczna średnia. Najwięcej wypracowano na KGHM-ie aż 411 milionów złotych. Co najmniej roczne maksimum notowań ustanowiło dziś 15 spółek, w tym m.in. innymi Square Games, Enterer i Grupa Immobile. Natomiast analogiczne minimum zanotowała tylko jedna spółka Przyjaciele Inwestycji Spłocka. W ramach ciekawostek statystyczno-technicznych, jak co tydzień, zapraszam na zestawienie najlepszych i najgorszych spółek minionego tygodnia oczywiście pod względem stopy zwrotu z akcji. I mowa tutaj o spółkach wchodzących w skład indeksu WIG. Okazuje się, że ponad 10% wypracowało w tym tygodniu aż 18 emitentów i są to Medinis, Vasco, Genomtech, Q&A Technology, Centrum Medyczne, Enelmed, Farmena, Plaza Centers, Scompremum, Milkiland, Kreotech, Skarbiec, Newak, Fabriti, Otel Logistics, Noctiluca, Atende, Grodno, a także Polwax. Z kolei stratę przekraczającą 5% ma 20% emitentów i w tym gronie są następujące spółki Stalexport, CES, Grupa Azoty, PPS, PGF, czyli Polska Grupa Fotowoltaiczna, Libet, Medical Algorithmics, Arctic Paper, DGA, ASM Group, Wirtualna Polska, DB Energy, Eurocash, MOI, MUZA, Captor Therapeutics, Shopper, Selvita, Aseco South Eastern Europe oraz Airboot. Pełną listę widzicie Państwo na ekranie, można ją również wygenerować przy pomocy skanera w serwisie TradingView. Co do makroekonomii, inflacja w Japonii w grudniu wyniosła zgodnie z oczekiwaniami 2,4%. Z kolei indeks PMI dla japońskiego przemysłu wyniósł 51,5 punktu. Przy prognozie 50,1% Bank Centralny Japonii zgodnie z oczekiwaniami pozostawił dziś stopy procentowe bez zmian. Notowania 1 do dolara stabilizowały się dziś tuż nad dołkiem trwającego trendu spadkowego. Wyniki sprzedaży detalicznej Wielkiej Brytanii, a także wskaźnik PMI zaskoczyły mocno na plus, co sprawiło, że fund umacniał się dziś do złotego nawet do poziomu 4,85%. W Niemczech pmi też były lepsze od oczekiwań. Przemysłowy wyniósł 48,7% przy prognozie 47,8%, a usługowy 53,3% przy prognozie 52,5%. I jeszcze dodam, że w USA też mieliśmy publikacje analogicznych wskaźników. I tak PMI dla przemysłu wyniósł 51,9% przy oczekiwanych 52%, a PMI dla usług 52,5 przy prognozie 52,8. Co do walut, kurs euro do dolara stabilizował się dziś przy poziomie 1,1750, natomiast złoty dolar kosztował po południu 3,58 euro 4,20. Rentowność dziesięciolatek amerykańskich oscylowała dziś przy 4,25, a polskich przy 5,15. Co do rynków zagranicznych, czwartkowa sesja na Wall Street zakończyła się wzrostem indeksu S&P 500 o 55%, a na Composite kompozyt zyskał 91%. Liderem zwyżek w Nowym Jorku była wczoraj spółka Arista Network, specjalizująca się w rozwiązaniach sieciowych dla centrów danych. Jej akcje wzrosły o 8,7%. Cena zawróciła nad średnią z 200 sesji i wróciła nad 50-sesyjną. Dzień wcześniej analitycy BNP Paribas wskazali tę spółkę jako potencjalnego dużego beneficjenta tegorocznego rozwoju branży AI. Ponadto na spółce pojawił się wczoraj wyraźnie podwyższony wolumen. Na drugim biegunie w indeksie S&P 500 był natomiast przedstawiciel branży ochrony zdrowia Abbott Laboratories. Jego akcje spadły wczoraj o 10% do 108 dolarów i znalazły się najniżej od sierpnia 2024 roku. Powodem przeceny był raport kwartalny. Spółka pokazała słabe wyniki sprzedażowe oraz niższą od oczekiwań prognozę na pierwszy kwartał. Przychody spółki wyniosły 11,5 miliarda dolarów, oczekiwano 11,8%. Dzisiejsza sesja na Wall Street zaczęła się od lekkich zwyżek. Indeksy S&P i Nasdaq zyskiwały w pierwszej godzinie handlu po 2,3%. Rynki Azji i Pacyfiku kończyły tydzień w mieszanych nastrojach, ale z przewagą zieleni. Giganci tacy jak Nikkei, Hang Seng czy Shanghai Composite kończyły sesję na niewielkich plusach. Pod kreską były natomiast indeksy giełd na Filipinach, w Indiach, Indonezji i Nowej Zelandii. W Europie przeważała dziś czerwień, a WIG20 był niestety na samym dole tabeli starego kontynentu. Co do surowców, ropa WTI podrożała w piątek do 61 dolarów. Złoto biło rekordy. W momencie nagrywania tego podcastu brakowało już tylko 14 dolarów do okrągłych 5 tysięcy, a wspomniane na początku srebro przebiło dziś 100 dolarów za uncję. Bitcoin natomiast pozostał poniżej średniej 50 sesyjnej, oscylując po południu przy poziomie 89 tysięcy dolarów. Co do poniedziałku, na starcie tygodnia poznamy wyniki sprzedaży detalicznej w Polsce w grudniu. Oczekiwany jest wzrost w cenach stałych o 5,5%. Rok do roku, ponadto, z Niemiec będzie odczyt indeksu Instytutu IFO, który obrazuje nastroje wśród niemieckich przedsiębiorców. Na koniec piątkowego odcinka, słów kilka o mojej poduszce emerytalnej. Jak opowiadałem już w dwóch poprzednich piątkowych podcastach, 22 grudnia wpłaciłem na XE obligacje cały dostępny limit z tamtego roku, czyli dokładnie 15 611,40 zł, i 100% środków przeznaczyłem na dziesięciolatki, czyli mm, obligacje skarbowe. Edo. Kupiłem 156 sztuk. Ta seria ma w pierwszym roku oprocentowanie 5,6%, więc w ciągu miesiąca kwota 15 600 zł wzrosła do dokładnie 15 674 i 88 groszy. Tak więc narosło, odsetki wynoszą na ten moment 74 zł. i 88 groszy. W tym roku limit na X dla przedsiębiorców wynosi 16 956 złotych, a dla nieprzedsiębiorców 11 304 zł. W ramach tego wątku chciałem jeszcze dodać kilka słów o statystykach dotyczących konta X w Polsce, generalnie kąt X w Polsce. Według najświeższych danych KNF-u, czyli na koniec czerwca 2025 roku, liczba tego typu kont wynosiła 615 463. Łącznie zgromadzonych na nich środków było 14 miliardów 315 milionów 967 tysięcy złotych, co oznacza, że średnio na jednym koncie XE jest około 23 300 złotych. I teraz tak z tych 615 tysięcy rachunków 133 321 prowadzonych było w ramach rachunków maklerskich, co daje 21,7% wszystkich rachunków. Pozostałe 78,3 prowadzone jest przez banki zakłady ubezpieczeń, TFI i dobrowolne fundusze emerytalne. Dominują więc, no nie tyle więc, co dominują, proszę mi wierzyć, TFI, jak zresztą widać na obrazku, w funduszach jest 259 647 rachunków IGZE. Przynajmniej według stanu na czerwiec 2025 to oznacza, że jest ich niemal dwa razy więcej niż tych maklerskich IGZE. Tak więc konkluzja jest taka, że wciąż większość rodaków woli zapłacić komuś za zarządzanie jego środkami emerytalnymi, ale to się chyba, tak mi się wydaje, trochę zmienia, bo tak z ciekawości zerknąłem na dane z czerwca 2024 roku i okazuje się, że w ciągu roku XFTFI przybyło 32 145, a tych maklerskich 41 632. No czyli prawie 10 tysięcy więcej, więc przy tych liczbach to naprawdę spora różnica. Myślę, że Hossa i generalnie taka rosnąca świadomość zalet samodzielnego inwestowania, przede wszystkim pewnie pasywnego, może sprawić, że za kilka lat Igze maklerskie przegonią te funduszowe. Co Państwo myślą na ten temat? Jeśli ktoś chciałby podzielić się swoimi refleksjami, zapraszam do dyskusji w komentarzach. Być może ktoś uważa, że te FI jednak są zdecydowanie lepszym wyborem dla Igze i nigdy nie oddadzą tej pałeczki pierwszeństwa. Zachęcam do dyskusji. A za dziś pięknie dziękuję, życzę wszystkim spokojnego wypoczynku w sobotę i w niedzielę, a jeśli ktoś jest na feriach, to oczywiście dłuższego wypoczynku. W wolnej chwili zapraszam na kanał na wywiad z Piotrem Kuczyńskim, który pojawi się jutro po południu, natomiast w kolejnych liczbach słyszymy się w poniedziałek po sesji. Do usłyszenia.